Cześć moje kochane dzieciaki. To ja, wasza lekarka bajkopisarka. Jest ze mną dzisiaj Wróżka Zuzia i będziemy mieć jeszcze jednego gościa. Tym gościem jest, uwaga, uwaga, Niewidek. Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak dbać o nasze, uwaga, uwaga, oczy. Dobra, mam dla Was kilka ważnych wskazówek, żeby nasze oczy dobrze działały. Najważniejsza rzecz to czas spędzany na świeżym powietrzu. Na świeżym powietrzu, czyli jeżeli wyjdziecie na dwór, super jest pograć w piłkę, bo wtedy Wasze oczka świetnie się gimnastykują, bo patrzą na to, co jest daleko, na to, co jest blisko, prawda, Niewidku? Dodatkowo pamiętajmy, jeżeli jesteśmy na świeżym powietrzu, to warto ochronić się przed słońcem. Jak myślicie, co można założyć, żeby ochronić się przed słońcem? Tak, dobrze podpowiadasz, Aniu. Okulary przeciwsłoneczne i czapeczkę z daszkiem. No dobrze, a jeszcze mam do Was takie pytanie. Telefony, tablety, komputery, telewizor. Jak myślicie, jak działają na oczy? Dobrze czy niedobrze? Tak, to prawda, działają źle. Dlaczego? Ponieważ emitują niebieskie światło. A poza tym, jak patrzymy blisko, to nasze oczy szybciej się męczą. I wiecie, że jeżeli korzystamy za często z telefonu, to nasze oczy może, mogą gorzej rosnąć? Tak. No dobrze, moje kochane dzieci. Co jest jeszcze bardzo ważne? Mam dla Was zagadkę. Jeżeli macie trzy, cztery, pięć albo sześć lat, czy wiecie, ile czasu powinnyście spędzać ewentualnie przed telefonem albo tabletem? dwadzieścia minut. Niedużo, prawda? I to jest maks. A ile czasu wszystkie dzieci powinny spędzać na świeżym powietrzu, żeby oczy dobrze działały? Dwie godziny. No dobrze, moje kochane dzieciaki. W następnym odcinku dowiecie się, co zrobić, albo w zasadzie co jeść, żeby nasze oczy dobrze działały. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.